Zdradziła ją szklanka wody. Siedziałem naprzeciwko doktor Vivien Screed, genialnego lekarza i kwintesencji suki, nie chcąc i nie mogąc przerywać spokoju, który zapanował w pomieszczeniu. Byłem poplamiony krwią mojego zmarłego kolegi, prawie byłem pewny, że we włosach mam mazidło z martwego dziecka i niemal byłem pewien, że na spodnie dostało mi się odrobinę kwasu siarkowego. Przerwa była niezręczna. Nie była jeszcze gotowa, aby zacząć swoje wyjaśnienia, więc sięgnęła po stojącą przed nią szklankę. Zatrzęsła się. Najpierw lekko, a potem na tyle mocno, że rozlała odrobinę. Próbowała to ukrywać, ale nie udało się. Zaskomlała i w końcu odstawiła wodę. Potem lewą ręką ustabilizowała prawy nadgarstek, przyciągając go mocno do biurka, żeby nie drgał. I w tej chwili niezwyciężona fortyfikacja została złamana. Zobaczyłem doktor Screed taką, jaka była. Przerażoną, śmiertelną, smutną osobę, której życie było bliższe końca niż początku. Wystarczająco potężna, by kontrolować większość ludzi, ale nie dość silną, by opanować samą siebie, biorąc pod uwagę, jak daleko odbiegała od przeciętności. Była suką z własnej woli, zarówno dlatego, że była silna, jak i dlatego, że była tak słaba. Miał pan długą noc, doktorze Afelis, przyznała miarowym głosem. Wbrew wielkim szansom myliłam się co do tego, jak długo ktoś taki jak pan wytrzyma w Świętym Franciszku. Westchnęła. Powiedz mi więc, dlaczego tu jesteś? Zastanowiłem się krótko, czy jakiś nadprzyrodzony paralityk opanował moje struny głosowe, zanim zdałem sobie sprawę, że po prostu onieśmieliła mnie. Szybkie odpowiedzi to płytkie odpowiedzi, więc pozwolę ci poczekać na inny dzień, aby dać mi swoją odpowiedź. Ale lepiej, żeby była dobra. Oparła się z powrotem na swoim krześle. A więc teraz tak. Większość ludzi uwielbia uczyć się rzeczy w trudny sposób, bo wolą sprawdzić, czy zasady fizyki i zdrowego rozsądku zmieniły się na ich własne potrzeby. To właśnie tacy idioci są powodem, dla którego tostery mają etykiety ostrzegawcze. Wpatrywała się we mnie i intensywnie. Nie marnuj mojego czasu, doktorze. Capisci? Kiwnąłem głową. Dobrze więc. Odetchnęła. Tak wyglądał dzień, w którym dowiedziałam się o zasadzie numer siedem.
Daje mi pan szkolny autobus pełen wpółmartwych dzieci w moim pierwszym dniu jako szef medycyny? Zapytałam bardzo bladego doktora Matthewsa. Cóż, nie, większość z nich jest... Cóż, na razie jeszcze żyją, doktor Screed. Zamknęłam oczy i pozwoliłam, aby błyskawica przedmigrenowa przedarła się przez moją głowę bez opamiętania, docierając do postrzępionej szarej materii mojej czaszki, jak kot wyrywający piaszczystym językiem każdą kroplę mleka z głębi swojej miski. Przez trzy sekundy. Potem odetchnęłam spokojnie, akceptując i obejmując utrzymujący się ból jako część mojej psychiki, która napędzała mnie do przodu. Jak daleko są pierwsze karetki? Doktor Matthews przełknął ślinę. Powinny być w Świętym Franciszku w ciągu czterech minut. Ta sama powódź, która zmyła autobus, zamknęła most na autostradzie siedemdziesiątej siódmej nad rzeką Elk, więc... Chcesz mi powiedzieć, że szpital w Charleston nie może przyjąć żadnego z tych dzieci? Em, no tak. To jest właśnie dokładnie to, co mówię. Mój ból głowy się wzmocnił. Ile operacji będziemy musieli wykonać? Zapytałam grzecznie. Skrzywił się. Przewiduję dwanaście. Dwanaście? Ta burza jest straszna. Dlaczego do cholery autobus szkolny był na zewnątrz w... Nieważne. Niech się ta zabawa już zaczyna. Mamy bardzo mało personelu do tego gówna i nie mamy prawie wystarczająco dużo chirurgów dziecięcych w tym dniu. Westchnęła głęboko i uruchomiła liczby w swojej głowie. Wygląda na to, że kilku stażystów doświadczy swoich pierwszych samodzielnych zabiegów. Doktor David Youngston był wybitnym graczem w futbol w szkole średniej, prawdopodobnie rozgrywającym, ale nie udało mu się rywalizować w koledżu, ponieważ nie był w stanie zaakceptować faktu, że może się poprawić, podczas gdy wciąż był wystarczająco dobry, aby uzyskać możliwość ucieczki z tym jako nastolatek. Doktor Andrew Brining nigdy nie był wystarczająco dobry dla swoich rodziców, więc dążył i osiągnął akademicką doskonałość, zamiast zaakceptować niezmienny fakt, że nigdy nie będzie szczęśliwy, ponieważ reprezentował złe wybory, których mama i tata dokonali, gdy byli młodsi. Wiedziałam to o nich obu bez pytania. Nosili swoje historie na twarzach, jak wszyscy ludzie, a ja już dawno temu zdecydowałam, że jestem na tyle literacka, by przeczytać każdą smutną opowieść.
Kochamy tajemniczość, ponieważ dopuszcza ona możliwość, że jakaś nieznana bajka ma szczęśliwe zakończenie, którego nie mogliśmy znaleźć, a jednocześnie odmawiamy przyjęcia do wiadomości, że ludzie przestają iść do przodu, gdy przestają wierzyć w szczęśliwe zakończenie lub, co gorsza, rzeczywiście je znajdują. Jesteś zbyt młoda, by prowadzić samodzielną akcję, ale te dzieci są zbyt młode, by umrzeć, więc wybieramy mniejsze zło z dwóch. Mamy bliźniaczki w wieku ośmiu lat i jeszcze niewiele o nich wiemy. Doktorze Branning, pański pacjent ma poważne rany brzucha, a doktor Youngston, pański ma potencjalne rany kości udowej. Dowiecie się więcej, gdy pacjentki przyjadą. Drzwi się otworzyły. Czas na zabawę. Tuzin dzieci przetoczył się tego dnia z burzy do świętego Franciszka. Spalarnia była zajęta. Modliłam się do Boga i diabła, w których nie wierzyłam, żeby moi podopieczni zminimalizowali swoje wpadki. Youngston i Branning byli jedynymi pierwszorocznymi stażystami, którzy dostali solowe zabiegi, więc dałam im najprostsze przypadki. Umiarkowany krwotok, potencjalnie z tętnicy udowej. Dowiedzmy się, co się stało z tym dzieckiem, ogłosił doktor Youngston przez swoją maskę chirurgiczną. Mamy oznaki krwawienia wewnętrznego. Podłóżmy ją i dowiedzmy się, co jest nie tak, powiedział spokojnie doktor Branning, ocierając pot z czoła. Tracimy dużo krwi, doktorze, ostrzegła pielęgniarka Youngstona, gdy zaglądał do rozciętej nogi dziewczynki. Jest tylko jeden z nas z tytułem lekarz przed nazwiskiem i ta osoba potrzebuje ciszy, by się skupić, siostro. Już potwierdziłam, że Youngston był uderzany w głowę zbyt rzadko jako dziecko, ale nie zamierzałam zajmować się tym, gdy był zagłębiony w rozciętym dziecku. Spojrzałam na doktor Branning. Ciśnienie krwi jest za wysokie, doktorze, wyjaśniła spokojnie pielęgniarka Ault. Dwanaście na osiem, wszystko jest w porządku, odpowiedział Branning. Myślę, że to pańskie ciśnienie jest za wysokie, doktorze, mrugnęła. Spokojnie, da pan radę. Pot zalśnił na jego czole, gdy skinął głową. Zerknęłam na drugą operację ponownie. Straciła prawie tysiąc mililitrów krwi, doktorze. Musimy działać teraz. Siostro, wynoś się z mojej sali operacyjnej, bo to moja sprawa, a ty bardziej rozpraszasz niż pomagasz.
Odwróciła się i odeszła natychmiast, patrząc na mnie gniewnie, gdy przechodziła obok sali operacyjnej doktora Branninga. Dobra wiadomość jest taka, że żadne główne organy ani naczynia krwionośne nie są uszkodzone. Złą wiadomością jest to, że ten kawałek metalu jest bardzo głęboko w jej śledzionie, zauważył Branning. Usuń siatkę. Musimy zrobić splenektomię i to koniecznie teraz. Wtedy pacjent Youngstona zaczął migotać. Co do cholery, co jest z nią nie tak? Utrata krwi, doktorze, jest zbyt duża. Sprawdziłem utratę krwi, jej liczba jest w porządku. Te liczby są przystosowane dla dorosłego człowieka. Czy pierwszy raz pracuje pan z dzieckiem? Wykonaliśmy badanie hemogramu. Czy w ogóle sprawdziłeś wyniki? Twarz Youngstona zrobiła się jasno-czerwona na tle białej maski chirurgicznej. Musisz się wynosić z mojej sali operacyjnej, siostro. Migotanie pacjenta. W tej chwili. Moje własne serce zatrzymało się w tym momencie. Byłam pogrążona w kompletnym zawrocie głowy, kiedy usłyszałam migotanie pacjenta doktora Branninga tuż za mną. Co, co się stało? Przeciąłeś mu tętnicę śledzionową, doktorze, odpowiedziała płasko Ault. Przepraszam, zawodził. Ręce mi się trzęsły, tak mi przykro. Już dobrze, doktorze, ale trzeba zespolić naczynie, odpowiedziała kojącym głosem, ale również stanowczym. Dobrze, dobrze. Nie mogę przestać się trząść. Dajcie mi tylko sekundę. Nie ma sekundy, doktorze, ona traci krew. Ault otarła pot z czoła. Dasz sobie radę. Branning zaczął hiperwentylować. O Boże, nie chcę jej stracić, zróbmy to. Po drugiej stronie sali operacyjnej Youngston leciał. Gdy obie jego pielęgniarki odeszły, był w pełnej kontroli nad sytuacją, ręce poruszające się wszędzie, gdzie potrzebowały, z prawdziwie chirurgiczną precyzją. Szkoda, że miał jakieś trzydzieści sekund opóźnienia. Potrzebujemy transfuzji, wykrzyczał. Odwróciłam się, by spojrzeć z powrotem na Branninga. Ault nieustannie wycierała z twarzy zarówno pot, jak i łzy, ale wciąż z trudem widział wyraźnie. Nie mogłam zrobić nic innego, jak tylko wpatrywać się w wózek, gdy oboje walczyli, by wykonać zadanie, którego od nich oczekiwałam. Pamiętam, że numer identyfikacyjny osiem dwa pięć jeden dziewięć jeden trzy tańczył przede mną, bo jeszcze nie raz zobaczę te cyfry.
Operacje były proste, ale coś mi mówiło, że jedna z nich się nie powiedzie. Nienawidziłam intuicji, ale nie mogłam się jej pozbyć. Która z nich według mnie umrze? I którą wybrałabym, gdybym musiała? Wymuszone odpowiedzi na te pytania mówią nam cholernie dużo o nas samych. W każdym razie intuicja to bzdura. Przeklinałam siebie za to, że wierzę w swoje emocje zamiast w prostą rzeczywistość. Państwo Arnaki, jestem doktor Vivien Screed. Zrobiliśmy wszystko, co mogliśmy, ale obrażenia państwa dzieci były po prostu zbyt duże, aby je pokonać i straciliśmy je obie. Bardzo mi przykro, dam państwu chwilę. Wstałam i wyszłam, bo moje pocieszanie nie mogło nic poradzić. Miałam okazję zmienić ich świat na lepsze, a zawiodłam. Czas na gadanie minął, jeśli zawiódł moment na działanie. Poza tym wciąż miałam czas. Ale ja byłem pierwszy w mojej klasie na ukla. Doktor Youngstone pstryknął wściekle. Ludzie cały czas popełniają błędy. Pozwano cię za błędy w sztuce. I wygrałam te pozwy, podczas gdy ty przegrałeś swoje odwołania, aby uniknąć zwolnienia. Jak wielka jest twoja inteligencja, wciąż nie może wypełnić twojej nadmuchanej głowy. Zerwał maskę chirurgiczną i rzucił ją na podłogę. To już nie ma znaczenia, odpowiedział, zerkając na mnie z czystą nienawiścią. I tak jestem lepszy niż to gówniane miasto. Znajdę gdzieś lepsze miejsce i będę za nie wdzięczny. Podniosłam brew. Doktorze Youngston, ta procedura była bardzo prosta. Bez względu na to, jak utalentowany byłeś w innym życiu, jesteś tylko żółtodziobem, który nie był wystarczająco dobry i nie potrafił uczyć się na błędach. Pochyliłam się do przodu. Świat jest lepszym miejscem bez ciebie jako lekarza. Odwróciłam się i ruszyłam w stronę dyżurki. Kilka operacji było jeszcze w toku, ale musiałam porozmawiać z doktorem Bryaningiem. Otworzyłam drzwi i zastałam go klęczącego przy swojej szafce. Oczy wybałuszone i twarz sina. Podarte prześcieradło sięgało od zamkniętych drzwi szafki do miejsca, w którym owinęło się ciasno wokół jego szyi. Rzuciłam się do przodu, próbując poluzować prześcieradło, ale gdy tylko poruszyłam jego ciało, wiedziałam, że nie żyje. Po obchodzeniu się z wystarczającą ilością martwych ciał zwykle można stwierdzić, czy ciało jest nawiedzone przez ducha swojego dawnego lokatora, a ja wiedziałam, że Brianing nie był już więźniem samego siebie.
Pomimo wszystko musiałam spróbować. Kilka sekund trwała walka, aby rozwiązać sznur z jego szyi, a jego pozbawione życia ciało natychmiast upadło na ziemię, gdy już to zrobiłam. Jego głowa uderzyła o ławkę z obrzydliwym trzaskiem w drodze na dół, ale nie krwawiła. Klęczałam na podłodze, żeby rozpocząć reanimację, kiedy zobaczyłam przy swoich stopach na wpół opróżnioną butelkę pentobarbitalu. Przedawkował tyle barbituanów, że mógłby rozpieprzyć słonia. Jako że wszyscy moi lekarze byli na chirurgii, sama próbowałam zresetować jego serce. Walczyłam przez kilka minut, próbując znaleźć nadzieję w beznadziejnym przypadku. Nie udało się. Senek zauważył, że trudności wzmacniają umysł, tak jak praca wzmacnia ciało. Dlatego jestem jednym z najmądrzejszych lekarzy, jakich kiedykolwiek spotkasz. Wyjaśniła doktor Skrit, kończąc opowieść. Powoli przytaknąłem. Pamiętasz, co mówiłam o uczeniu się rzeczy w trudny sposób? Przytaknąłem ponownie. Ona westchnęła. Czy wiesz, że ludzie zwracają większą uwagę na listę zasad, gdy jest ona trudniej dostępna? Ale nigdy nie dano mi listę, a ty i tak zarobiłeś mnóstwo siwych włosów, upewniając się, że wszystkich się nauczysz. Uśmiechnęła się. Co mówisz, kiedy osoba, która cię wkurwia, ma całkowitą, totalną i zupełną rację? Milczałem. Co sprowadza nas z powrotem do zasady numer siedem. Kontynuowała, składając ręce. Doktor Youngston był najbystrzejszym młodym umysłem, jaki udało nam się zrekrutować w ciągu pięciu lat. Ale powaga jego zadania nie mogła utrzymać w ryzach jego arogancji, więc nie mógł sprostać potencjałowi, którego wymagał od niego świat. Podniosła ręce do czoła i pomasowała skroń. Doktor Branning nie mógł odwrócić wzroku od powagi stojącego przed nim zadania, a to zabiło arogancką pewność siebie, której potrzebował, aby iść dalej. A więc, odpowiedziałem w końcu, znajdując swój głos. Mówisz mi, że jestem zbyt arogancki czy zbyt potulny? Zachichotała. Trochę jedno i drugie. Wtedy doktor Skrit opuściła ręce na stół, gdzie jedna drżała tylko lekko w miejscu. Czy widzisz, co to oznacza? Potrząsnęła głową. Nie odpowiadaj na to pytanie. Oczywiście, że nie. Moja twarz zarumieniła się, gdy milczałem. Rzeczywistość, doktorze Afelis, jest taka, że potrzebne są obie słabości. Potrzebuję kogoś na sali operacyjnej, kto wie, że czyjś świat rozkwitnie lub zawali się w oparciu o najmniejszy gest i kto rozumie, jak straszną rzeczą jest każdy błąd.
Całe życie zmienia się na podstawie tego, jak dobry jesteś w danym dniu. Kiedy poniesiesz porażkę z własnej winy, tak, poniesiesz porażkę i zrujnuje ona czyjeś życie, musisz mieć arogancję, aby zostawić ją za sobą i zmienić świat tak, jakbyś wierzył w kłamstwo, że żadne duchy nie nawiedzają twojej przeszłości. To jest zasada numer siedem. Czy możesz zrobić dwie sprzeczne rzeczy jednocześnie? Tak, odpowiedziałem z przekonaniem. To poprawna odpowiedź. Uśmiechnęła się. I nie, nie możesz. Dowiesz się tego w trudny sposób. A teraz wstań. Jesteś potrzebny na chirurgii. Dziękuję za obejrzenie mojego materiału. Jeżeli on się spodobał, zostaw łapkę oraz subskrypcję, jeśli na to zasługuje. Jeżeli chcesz zaproponować mi pastę, którą powinienem przeczytać, możesz to zrobić na dwa sposoby. Wysłać swoją propozycję lub gotową pastę na moim serwerze Discord. Wystarczy, że po wejściu na niego weźmiesz sobie rangę creepypasty, lub możesz wysłać mi ją na maila podanego w opisie i w informacjach o kanale. Dziękuję, że poświęciłeś mi swój czas i do zobaczenia w kolejnych materiałach.